Jest i zamówienie, zobacz to, człowieniu. Masa 2,4. Jedna kanapka drwala to 26,90 w tym roku. Mikrofon, czas i picie, bo picie jest bardzo istotne w jedzeniu na czas. Obstawiajcie, w ile czasu zjem. Dobra, ja jestem gotowy. Dobra, start. Możecie napisać teraz, na ile gryzów zjem tego oto drwala z żurawiną. Wielka morda się otwiera. To są papryczki. To są papryczki habanero. Nawet do 1 miliona SHU. Czy był dla was ostry? Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Witam was serdecznie i dzisiaj nastał ten dzień, w którym jedziemy do długo wyczekiwanych drwali. Tydzień temu się nie udało, ale dzisiaj mam nadzieję, że już tak weszły nowe drwale. Znaczy w sumie to chyba jeden nowy drwal, na pewno jego dziś sobie też przetestujemy, ale w dniu dzisiejszym trzy różne drwale. Pierwszym z nich będzie drwal chrzanowy, którego, słuchajcie, zjem, ale w jak najkrótszym czasie. Zrobię sobie małe wewnętrzne challenge. Drugim drwalem będzie ten z żurawiną i jego spróbuję pochłonąć w jak najmniejszą ilość gryzów. Więc możecie od razu w komentarzu obstawiać zarówno czas, w jakim zjem chrzanowego drwala i w ile gryzów uda mi się zjeść tego drwala z żurawiną. A trzecim drwalem będzie nowy, ostry, turbo ostry, podobno, milionowa skala Scoville'a. W środku papryczki habanero i jakiś bardzo mocny sos, ale jak będzie, to w sumie się okaże. No, więc obstawiajcie koniecznie czasy i ilość gryzów w komentarzu i zachęcam również do zostawania wspierającym na tym kanale, bo jak wspierasz ten kanał, to dzięki tobie, widzu, mogę się rozwijać i robić jeszcze lepsze materiały. Pierwsze co robię, to inwestuję w gimbala. Od razu mówię. No, ale to już do twojej dyspozycji i do wolności, więc jeżeli masz ochotę, to zachęcam. No i pamiętaj, zostaw łapę, suba, a my lecimy już, bo jestem głodny. Nie jadłem nic specjalnie przez długi, długi czas. Jedziemy jeść. Jest i zamówienie, zobacz to, człowieniu. Tylko nie wiem jeszcze, który to który. To pewnie będzie ostry. Nie, to jest ostry. To jest żurawina, ja sobie otworzyłem. To jest ostry, to jest chrzan.
Mi czerwony się kojarzy z ostrym.
No ale ten jest z żurawiną. A ten jest z papryczkami. Nie obiecuję, że będzie to jedzenie przyjemne dla oczu. Mam nadzieję, że nie będziecie narzekać. Zjem sobie fryteczkę przed. Kolejna rzecz. Pozdro trenerze. Masa 2,4. Frytki na koniec, na dopchnięcie. Pozwolę sobie zostawić. Jedna kanapka drwala to 26,90 w tym roku. Nie wiem, czy dużo, czy mało. Dajcie znać. Dodam, że chrzanowego nigdy w życiu jeszcze nie jadłem. Mikrofon, czas i picie, bo picie jest bardzo istotne w jedzeniu na czas, żeby łatwo przepijać. Obstawiajcie, w ile czasu zjem. Dobra, ja jestem gotowy. Dobra, start.
Koniec.
Ja mam takie opóźniony lekko zapłon z tym zatrzymaniem.
41 sekund. Teraz daj znać w komentarzu, bo ja będę widział, kto edytował. Daj znać w komentarzu, czy się pomyliliście i jak dużo. I kto obstawiał lepszy czas, kto gorszy. Też będę wdzięczny za wasze komentarze. Jeśli chodzi o smak, bardzo mocno wyczuwalna cebulka, ta prażona. I nie był to jakiś taki wykwintny drwal. Nie czułem bardzo dużo chrzanu. Dobry, ale nie podjadłem. Nie wyróżniał się jakoś bardzo mocno. Nie mówię, nie czułem chrzanu, czułem serek i czułem cebulkę. Pierwszy drwal za nami. A ty mam nadzieję, że już zostawiłeś tutaj łapę na tym odcinku, mój drogi widzu. Co?
Myślałam, że do mnie mówisz.
Do ciebie? Olga, zostawiasz łapę? Żurawinka. Mój ulubiony, zawsze bardzo lubiłem. Jak już szedłem na drwala, to zawsze z żurawiną. Jest on dla mnie takim słodziutkim przegryzieniem. Zobacz. On się jakoś bardzo tutaj nie wyróżnia. No jest prażona cebulka, jest drwalowy sos, kotlet, ser panierowany i bekonik.
W każdym jest ten ser?
Tak. W każdym.
I co teraz?
Teraz, widzowie, mieliście obstawiać na ile gryzów. Znaczy możecie napisać teraz, na ile gryzów zjem tego oto drwala z żurawiną.
Znowu nie poczuję smaku.
Poczuję, poczuję, bo tutaj już będę się skupiał na tym, żeby go przerzuć dokładnie, a nie żeby jeść go na czas. Dobra, zobaczymy, ale no, ty mówisz ile? 5? Człowieku.
Jeszcze.
Wielka morda się otwiera.
To było raz?
Mhm.
Wyglądasz jak Joker.
Uwielbiam tego z żurawiną, żeby się tylko nie rozpadł. Dobra, leci drugi.
Czemu na pierwszym spotkaniu <laughs> nie pokazałeś się z tej strony?
Nie spodziewałaś się, co? Twój wynik idzie w odstawkę. Żurawinka pyszna.
A co to jest oto to?
To jest taki bekonik na bułce. <clears throat> Trzeci gryz.
Nie
No i co? Przegrałeś? Ty też. No i słuchajcie, chyba wygląda na to, że na 4 gryzy go chapnę. No bo ja nie widzę... Ogólnie jakbym wcisnął więcej przy pierwszym, to pewnie poszłoby na 3. Tak myślę. Z żurawinką definitywnie najlepszy, ale
Jeszcze czeka cię coś, czego nie jadłeś.
dokładnie. Chrzanowego jeszcze jeść okazji nie miałem, ale ostrego również, bo ostry to jest nowość, warto to dodać, a chrzanowy już trochę czasu w maku jest.
Możesz nie psuć?
Chcesz frytka?
Nie.
Zimne frytki dostaliśmy. A ciepła jest?
Zimna bardzo.
No zimna.
I długo czekaliście w ogóle na to zamówienie.
Dziwisz się, jak ktoś przyszedł i wziął tyle drwali? I każdy inny? Moi drodzy, czas na ostatniego drwala. Już troszeczkę na brzuszku leży, ale jak znacie mnie, to wiecie, że udało mi się raz zjeść 5 na raz. Więc nie będziemy to świrować. A klasycznego drwala myślę, że nie było sensu testować, bo ja ogólnie klasycznego to za bardzo nie lubię.
Pokaż to.
Zobacz. To są papryczki. Są papryczki, to nie są jalapeno. I bekon jest na dole i mało sosu.
Chyba to co ja jem.
Ale no dobrze. No, pachnie ostrą papryczką.
A ma niby 1 milion? Czy jak to jest?
Tak, no, ja jeszcze...
O.
Spadły drwale komuś. Udało mi się znaleźć informację, że to są papryczki habanero. Choć habanero mi tak za bardzo nie przypomina. No i ostry sos. I nawet do 1 miliona SHU. Poprzedni ostry drwal zawierał papryczki jalapeno. I w sumie też go nie testowałem, bo był dla mnie za słaby. No ale dobra. Czas na pierwszy gryz, moi drodzy widzowie. Możecie od razu w komentarzu napisać, czy testowaliście i jeśli tak, to czy był dla was ostry. Potrzebuję jeszcze raz. Najbardziej kwaśny ze wszystkich. Delikatnie, co chcesz? Gryz?
No, żeby...
A!
Nienawidzę... No, dobra, nie odzywam się. Weź to.
Tą papryczkę? Daj. Mam wrażenie, że to habanero jest jakieś marynowane w czymś. O, zaraz będzie. Nie no, czuć delikatne jeżdżenie po języku i w jamie ustnej. Czuję w buzi, że jest delikatne pieczenie. Patrzę na Olgę i jej reakcję. Powiesz coś? Ostre? No, chcesz jeszcze gryza?
Nie.
Nie jest to jakoś super bardzo ostre, ale trochę jedzie po języczku.
Dla mnie jest to taka delikatna ostrość, ale nic dziwnego. Jest na pewno on inny. Smaczny, ale żurawina zdecydowanie najlepsza. I po drwalach. Tyle czekałem. <clears throat> Już nie zjem w ogóle do końca tej całej akcji. Leciutki katarek, bo habanero. Jest to dosyć ostra papryczka i dla osób, które nie jedzą ostrego żarła, habanero może sprawiać problemy. Mnie habanero na przykład poskładało przy pierwszym naszym spotkaniu. Ale żurawina najlepsza. Nie wypowiesz się.
Zeżarłeś wszystko.
To nie byłem ja. No on tam uciekł. No i ostatni kęs. Ostatni kęs. Zjadam i zaraz widzimy się na podsumowaniu. Frytki zimne. Ketchup niezużyty. I co mam z tym zrobić? Zabieram na chatę? Było i nie ma. Tak wygląda sytuacja. Słuchajcie, jesteśmy już po jedzeniu. Czy było warto? Okaże się w domu, jak wrócimy. Natomiast jeśli chodzi o samą ostrość burgera drwala, bo po to się spotkaliśmy dzisiaj, powiem wam, że spodziewałem się troszeczkę więcej i mam delikatnie mieszane uczucia. Nie jestem jakoś turbo zadowolony z mojego wyboru. Najbardziej smakował mi z żurawiną, ale to już wiecie. Jeśli chodzi o kanapkę drwala, jako ciekawostka jest ok. Ale żeby się wybierać na niego i szaleć jak wariat po całej galerii i biegać, nieraz widzieliśmy nawet, jak ten drwal wszedł w środę przecież tydzień temu. No to stało, nie wiem, chyba z 50 różnych kierowców, dostawców, którzy wozili drwale do ludzi. Szał, nie wiem w sumie dlaczego, bo smakuje tak samo jak w zeszłym roku i w zeszłym roku i jeszcze w zeszłym roku. Mam wrażenie, że był całkiem spory. Zjadłem 3 i jeszcze mam trochę miejsca, więc nie był na pewno tak bardzo syty. No nic widzowie, bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę do góry, suba i co? Widzimy się już w najbliższą niedzielę o godzinie 17, także do zobaczenia, trzymajcie się.